Poszukiwacze dokopali się do skarbu! Olciu, popatrz na to!
Niesamowite, Tupciu!
Beniu, szybciej! Chodź do nas!
No nie wiem, mogę się przeziębić.
Przecież jest bardzo ciepło, mamy lato!
Tak, ale to może być niebezpieczne.
Och, przestań!
Zaczekajcie chwilę! Właśnie zobaczyłem tu coś dziwnego. To straszny wodorostowy potwór! Jeśli taki cię złapie, to...
Co?
Ahaha! Zmieni cię w potwora takiego samego jak on! O! Złapał mnie! I teraz ja też jestem potworem!
O, nie, straszne! Nie dogonisz mnie!
Mam cię! Jesteś potworem!
A? Fuj, ale smród! Hmm. A, teraz lepiej.
Tupciu, idziemy! Synku, co ci się stało?
Złapał mnie wodorostowy potwór i stałem się potworem takim samym jak on!
O wielkie nieba!
Mam chusteczkę.
Dzięki, Beniu, ale to chyba nie wystarczy.